Dzień dobry, dzień dobry. Witam w nowym tygodniu. Mam dzisiaj dla Ciebie taką bardzo ważną wiadomość. Ja w zeszłym tygodniu opublikowałem analizę. Nie wiem, czy ją oglądałeś, czy nie. Generalnie każda analiza to jest tylko analiza. Sztuka jest zamienić tą analizę na konkretne wyniki inwestycyjne, a do tego potrzebna jest strategia. Nie da się zamienić, czy nie da się zarabiać na rynkach finansowych bez konkretnej strategii inwestycyjnej. Teraz chciałbym Ci to tylko teraz coś pokazać. Ja tylko przypomnę, tą analizę opublikowałem w zeszłym tygodniu. Tutaj wskazałem 4 ciekawe instrumenty do obserwacji. Ja w tej chwili co tydzień moim klientom wskazuję 4 ciekawe instrumenty do obserwacji. Zapraszam także do subskrypcji mojego kanału i tą analizę także znajdziesz na tym kanale. Wśród tych 4 instrumentów był m.in. chiński indeks Hang Seng, była kawa, która mocno urosła w ciągu ostatniego tygodnia po bardzo przewidywalnej korekcie i było kakao, które mocno, a to mocno, mocno ostatni tydzień także rosło. Pytanie, czy ty także wykorzystałeś tę okazję? Ja w zeszłym tygodniu w piątek zamknąłem moje pozycje, które miałem na części z tych instrumentów. Tu teraz widzisz ten screen. A jeżeli ty także chciałbyś mieć takie wyniki, takie jak ja, czy takie jak uczestnicy moich warsztatów Market Trend Follower, o których powiedzieli mi na ostatnim spotkaniu analitycznym, jakie mieliśmy w poniedziałek, bardzo dobre wyniki. Jeden z uczestników warsztatów zwiększył swoje konto aż o 95%. Wow, zdecydowanie więcej niż ja. To zapisz się na mój środowy webinar. Na mój środowy webinar. Zapisz się tutaj, link widzisz, ja na tym webinarze mówię dokładnie, w jaki sposób ja wykorzystuję moją strategię, w jaki sposób takie pomysły inwestycyjne, analizy zamieniam na konkretne wyniki. Pamiętaj, inwestowanie to jest zarabianie pieniędzy, to nie jest analizowanie. Ktoś, kto nie wie, jak zarabiać, to prawdopodobnie nie ma odpowiedniej strategii inwestycyjnej. Zapraszam serdecznie, środa 19:30, dowiesz się, w jaki sposób ja, a także uczestnicy warsztatów właśnie takie stopy zwrotu czy takie wyniki osiągamy. Albo jeżeli chciałbyś od razu dołączyć do uczestników moich warsztatów, brać udział w takich analizach, wiedzieć, co dokładnie obserwuję w danej chwili i w jaki sposób, na czym mam pozycję, to serdecznie zapraszam do dołączenia do warsztatów. Żeby to zrobić, napisz do mnie tutaj w wiadomości prywatnej albo zostaw komentarz, ja Ci prześlę szczegóły, w jaki sposób Ty także możesz od razu przystąpić do takich warsztatów i brać w nich udział. Pozdrawiam, Robert, do usłyszenia i Tobie życzę także w tym tygodniu bardzo dobrych wyników inwestycyjnych.